Witam serdecznie. Dzisiaj wspólnie razem zrobimy takiego zajączka, króliczka. Bardzo prosta robótka dla osób początkujących. Także zaczynamy. Do zrobienia takiego zajączka będzie nam potrzebny kordonek. Ja używam kordonka Maximum i to jest sto procent bawełny. I oni tutaj zalecają użycie szydełka półtora milimetra i takiego właśnie użyjemy. Przydatna może być do tego również igła, chociaż ja szczerze mówiąc wolę wprowadzać kordonek szydełkiem. I przydatne są również nożyczki. Ja mam akurat takie fajne żabki. Znaczniki mogą się przydać, ale w tej, akurat w tej robótce myślę, że, że uda nam się bez nich obejść. Zaczynamy magicznym kółeczkiem czy magicznym oczkiem, różnie jest to nazywane. Ja zaczynam w ten sposób, że biorę sobie kordonek na dwa palce, owijam wokoło na skos, następnie szydełko wkłuwam pod pętelkę i wyciągam sobie kordonek. I w tej chwili ma, powstaje coś takiego. Tutaj mogę sobie leciusieńko zaciągnąć. Wtedy ono jest ruchome i z jednej, i z drugiej strony. Nawijam na palec i w ten sposób mogę zacząć. I tutaj e, od razu robimy dwadzieścia podwójnie nawijanych słupków, e, bez żadnych, e, bez żadnych półsłupków wcześniej ani innych rzeczy. Zaczynamy. Także najpierw zaczynamy od łańcuszka z pięciu oczek. Sobie warto jeszcze złapać raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć i ono jest naszym pierwszym podwójnie nawijanym słupkiem. I teraz nawijamy dwa razy, wbijamy się pod oczko magiczne czy kółeczko magiczne, zabieramy kordonek, wyciągamy i teraz przerabiamy dwa, I znów zahaczamy, przerabiamy dwa. I mamy pierwszy słupek prawie zrobiony. Jeszcze potrzebujemy raz przeciągnąć. I tym sposobem mamy już dwa słupki podwójnie nawijane. I takich słupków robimy dwadzieścia i ja do Was wracam, kiedy to skończymy i pokażę, jak zamknąć. Mamy dwadzieścia słupków podwójnie nawijanych. I teraz potrzebujemy zamknąć ten nasz brzuszek zajączka. Dlatego też w pierwszej kolejności musimy zbliżyć do siebie te nasze y, słupki podwójnie nawijane, dlatego też musimy y, zmniejszyć obwód tego małego półkola, które nam tutaj zostało, aby powstało z tego kółeczko. I właśnie po to było nam magiczne kółko. Teraz dzięki tej nitce, która tutaj wystaje, zaciągamy ją i zmniejszamy, o, pokażę to tak powolutku, zmniejszamy obwód tego naszego kółeczka w środku. Ale mamy to zrobić porządnie, ponieważ nie chcemy, żeby nasz królik miał wielką dziurę w brzuchu. Nie ma się co bać. Tak łatwo się to nie zerwie. I już mamy zaciągnięte. I teraz musimy połączyć tą zewnętrzną część naszego koła, tak aby powstała całość. Tutaj mamy pierwszy słupek, który tak naprawdę był łańcuszkiem zrobionym z czterech oczek i właśnie szukamy tutaj czwartego oczka od tego małego, tutaj od tej małej dziurki, czyli liczymy sobie te oczka do góry. Jak, jak policzyć tutaj oczka? Oczka to są dwie takie, dwie te kreseczki, które tu mamy. Raz i dwa to jest jedno oczko. I tu znowu troszkę to wygląda jak warkoczyk. I my musimy poszukać czwartego, czwartej pary jakby tych dwóch e, tych dwóch tutaj kreseczek, które nam tu powstały. Czyli mamy raz, dwa, trzy i wbijamy się w czwarte, możemy sobie lekko naciągnąć, w czwarte, które, czwartą parę, która nam się zrobiła tutaj na samej górze. Wbiłam się pod dwa oczka. Wbijamy się zawsze pod dwa, pod dwa jakby, pod dwie niteczki w tym oczku. Oczko składa się z trzech nitek. Wbijamy się pod dwie niteczki po to, aby robótka nam się nie naciągała. Jak wbijemy się pod jedno oczko, zaraz powstanie taka brzydka dziura. Więc wbijamy szydełko pod te dwie niteczki i przeciągamy kordonek pod tymi dwoma niteczkami i nie zabieramy znów tego kordonka stąd, tylko przeciągamy go jeszcze przez tą pętelkę, którą mieliśmy na szydełku. To jest oczko ścisłe zamykające. W ten sposób zamykamy nasz, naszą robótkę. Mamy zamknięty brzuszek oczkiem ścisłym naszym, naszego zajączka. I teraz potrzebujemy zrobić jeszcze jedno oczko ścisłe w następnym, w następnym podwójnym słupku, czyli wbijamy się w tym miejscu. Tu, pod dwie niteczki oczywiście i przeciągamy. I znów mamy dwie, dwie pętelki na szydełku, a potrzebujemy mieć jedną. Nie przeciągamy już tutaj tego naszego kordonka, tylko tą pierwszą pętelkę przeciągamy pod drugą pętelką na naszym szydełku i w ten sposób mamy znów drugie oczko ścisłe zrobione. I teraz zabieramy się za zrobienie głowy naszego zajączka. Zaczynamy od trzech oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy. I wbijamy się znów oczkiem ścisłym pod następne oczko, czyli pod jakby górne oczko tego naszego słupka podwójnie nawijanego. Tutaj się wbijamy, przeciągamy kordonek, tu mi uciekła nitka, ale to nic nie szkodzi, kordonek i przeciągamy jeszcze raz pod tą nitką, tak żeby znów nam została Tylko jedna pętelka. Teraz musimy obrócić naszego zajączka i robimy trzy oczka łańcuszka znów. Raz, dwa. Uciekło, nic nie szkodzi. Jak to dobrze trzymamy, to nic nie szkodzi, jak nam ucieknie. Trzy. I teraz potrzebujemy zrobić jeszcze pięć słupków na tym łańcuszku, który tutaj był, który tutaj był e, zaczepiony o brzuszek naszego zajączka. Czyli robimy, mamy jeden słupek, jeszcze pięć słupków, bo ten, ten łańcuszek jest jakby pierwszym słupkiem naszego, z tych, z tych sześciu, które mamy zrobić. Teraz jeszcze zrobimy pięć. Czyli nawijamy tylko raz na szydełko nasz kordonek, przekłuwamy się pod łańcuszkiem z trzech oczek, zabieramy kordonek, mamy teraz trzy pętelki i przerabiamy bardzo podobnie jak te podwójnie nawijane słupki, z tym, że tutaj będzie mniej, mniej razy, czyli zabieramy kordonek przez dwie pętelki, mamy dwie pętelki na szydełku. I jeszcze przez dwie i mamy już dwa słupki gotowe. I jeszcze cztery. Raz, wbijamy pod, zabieramy, ucieka, nic nie szkodzi, łapiemy z powrotem, zaciągamy, zaciągamy, mamy trzy. Jeszcze raz przechodzimy pod i jeszcze raz przechodzimy pod. Mamy już cztery słupki, potrzebujemy sześciu, czyli jeszcze dwa. Nawijamy, przechodzimy pod łańcuszkiem, zabieramy przez dwa i przez dwa. Znów nawijamy pod łańcuszkiem, zahaczamy o kordonek, mamy trzy, przechodzimy przez dwa i przez dwa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Mamy sześć łańcuszków, sześć słupków zrobionych na łańcuszku potrójnym. I teraz musimy przysunąć taki jakby wachlarzyk, który nam tu powstał, do brzuszka naszego zajączka. Oczywiście jest on na lewo w tej chwili.
Czyli przysuwamy się i wynajdujemy, który, musimy sprawdzić, w którym miejscu będzie najlepiej wyglądała ta nasza główka. No jeżeli przysuniemy się w tym miejscu, no nie wygląda to najlepiej. Dlatego najlepszym, lepszą, jakby lepszym pomysłem będzie wbicie się w tak jakby trzecie, albo może nawet drugie wystarczy, w drugie oczko tutaj. Czyli obracamy, szukamy sobie tego drugiego oczko, jest na lewo, więc musimy go sobie poszukać na prawej stronie i wbijamy się w to oczko, przeciągamy kordonek raz i nie nawijając przeciągamy go drugi raz. I w ten sposób zamknęliśmy oczkiem ścisłym już brzuszek i główkę, nie do końca wykończoną oczywiście, naszego zajączka. Teraz, aby robótka dobrze się układała, trzeba wykonać jeszcze jedno oczko ścisłe w następnym oczku, czyli w następnie podwójnie nawijanym słupku, w ten sposób. I zaczynamy pracę nad uszami naszego króliczka. Robimy pięć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I na tym łańcuszku będziemy budować pierwsze ucho. A żeby to zrobić, odwracamy robótkę i teraz robimy jed-, jeszcze jedno oczko łańcuszka jako pierwszy półsłupek i wbijamy się pod kolejne oczko, czyli tutaj wychodzimy z tego oczka, więc wbijamy się w to oczko, tylko musimy sobie dobrze znaleźć dwie niteczki. Wbijamy się i robimy pierwszy półsłupek, drugi półsłupek, bo pierwszy był łańcuszkiem. Dwa, trzy, cztery, pięć i tutaj musimy się też wbić.
Oczywiście szukamy sobie podwójnego oczka. Wbijamy się tu, możemy tak się wbić też. Nie powinno być problemu. Dobrze, wbijamy się, jesteśmy, mamy zrobione nasze półsłupki i wbijamy się oczkiem ścisłym tutaj w pierwsze oczko naszej główki króliczka. Tutaj to początkowe, tak? I robimy oczko ścisłe. I mamy pierwsze ucho zrobione. Teraz znów robimy pięć oczek łańcuszka. dwa, trzy, cztery, pięć. Szóste jako półsłupek. Wbijamy się w pierwsze oczko, przeciągamy i mamy pierwszy półsłupek. Wbijamy się w drugie oczko, przeciągamy i mamy kolejny półsłupek. Kolejne oczko. I tak do samego końca wykonujemy te uszy i wbijamy się oczkiem ścisłym tutaj pod to, zaraz bliziusieńko od razu, bliziutko pod to oczko tutaj. To oczywiście wszystko nam się ułoży później po naciąganiu robótki, także tym się nie należy bardzo przejmować. Ale to nie jest koniec, ponieważ chcemy zrobić tak, żeby tutaj ta buzia nam ładnie wyglądała, ten nosek, żeby tak ładnie się układał. Tu już troszeczkę to tak wygląda, ale zaraz zobaczycie, że będzie lepiej. I jeszcze robimy nasz ogonek. Dlatego teraz przechodzimy oczkami ścisłymi aż tutaj do tego miejsca, gdzie jest nasz nosek. Raz, dwa, trzy, o, pod dwie niteczki, cztery, I jesteśmy na nosku. I tu na nosku robimy jedno oczko łańcuszka i znów wbijamy się oczkami ścisłymi tutaj w ten pierwszy słupek. Musimy się tak przebić przez niego w miarę elegancko. Wbijamy się teraz tutaj zaraz w brzuszek, tutaj gdzie jest koniec głowy. Robimy oczko ścisłe. I teraz oczkami ścisłymi przechodzimy aż do miejsca, w którym planujemy nasz ogonek. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Myślę, że jeszcze jedno oczko. I teraz mamy już prawie całego naszego zajączka gotowego. I bierzemy się za nasz ogonek. Ogonek robimy z trzech słupków, z trzech, przepraszam, ogonek robimy, ogonek robimy z trzech oczek łańcuszka. Jedno oczko już zrobiłam, jeszcze dwa. I wbijamy się w następne oczko, nie to, w którym jesteśmy tutaj, tylko w następne oczko pod dwie niteczki i robimy oczko ścisłe. I tu nam powstaje taka maleńka, nieduża, nieduża pętelka, którą zaraz wykorzystamy do zrobienia naszego ogonka. Odwracamy robótkę i teraz wbijamy się dokładnie właśnie w tą pętelkę, którą przed chwilą zrobiliśmy. Zabieramy ze sobą z powrotem pętelkę i przeciągamy przez dwie. Robimy półsłupki. Raz, dwa, Trzy, cztery i pięć. Pięć takich półsłupków powinno wystarczyć. Oczywiście tutaj są takie różne dziurki, które nam się porobiły, ale to wszystko pięknie się da wyprostować, jak kiedy zmoczymy tego zajączka i na przykład wystarczy go wyprasować, już będzie to wyglądało lepiej. Zależnie od tego, czy chcecie, żeby był sztywny, zależy od tego, do czego chcecie go wykorzystać. I teraz wbijamy się w to oczko tutaj naszym szydełkiem. Przeciągamy naszą pętelkę i łączymy oczkiem ścisłym. I teraz obracamy. Tutaj musimy sobie to wszystko wyrównać. I robimy pół słupki w naszym tym ogonku. Czyli pod łańcuszek wbijamy nasze szydełko, wyciągamy pętelkę i przeciągamy ją pod, pod dwoma pętelkami. I znowu wbijamy, przeciągamy, wbijamy, przeciągamy pod dwie, wbijamy jeszcze raz i jeszcze raz. I w ten sposób powstał nam ogonek. Wbijamy się teraz oczkiem ścisłym w następne oczko, czyli tutaj pod dwie niteczki. I tak naprawdę to jest koniec. Wyciągamy nitkę. Kordonek tutaj, wyciągamy nasz kordonek. I teraz musimy sobie go, nie musi być aż tak duży, mm, odcinamy i zaciągamy. I tak powstał taki tym razem granatowy zajączek. Tu jeszcze możemy ciągle manewrować tym naszym kółkiem magicznym. Możemy go jeszcze mocniej troszeczkę zaciągnąć, żeby nam, bo w trakcie robienia czasami się rozjeżdża to kółeczko. Tutaj możemy sobie podopasowywać to wszystko. Oczywiście na mokro będzie to dużo lepiej. I teraz odwracamy z powrotem na lewo naszą robótkę i musimy te nasze niteczki kordonka prowadzić do robótki. Nie wolno mi zrobić teraz czegoś takiego, aby odciąć to w tym miejscu, ponieważ cała praca, cała robótka się po prostu potarga i nic z tego nie będzie. Spruje się wszystko po prostu. Dlatego musimy teraz wprowadzić te kordonki. Znam osoby, które używają do tego igieł, natomiast ja wolę po prostu zrobić to szydełkiem. I tutaj pokażę na przykładzie tej niteczki, która jest z zewnętrznej strony. Pracuję po prostu bardzo podobnie do tego, jak pracowałam przed chwilą, tak? Kiedy jeszcze nie mieliśmy odciętej niteczki. Z tym, że oczywiście bez nawijania. Wbijam się pod następne oczko od tego, którym, w którym jesteśmy tutaj, zakończyliśmy robótkę. Wbijam się pod następne oczko, pod dwie niteczki i po prostu przeciągam sobie ten kordonek. Oczywiście trzeba sobie to pomóc na drugą stronę. I robię to samo w drugą stronę. Chodzi o to, żeby tą naszą nitkę tutaj w tej pracy, w tej robótce ukryć. I teraz znowu się musimy tu wbić. O. Na lewej stronie naszego króliczka, czyli tak jakby wróciliśmy tutaj na tą stronę. Myślę, że już wystarczy. Możemy odciąć przy samej robótce, ponieważ część już jest schowana w, w pracy i nie powinno się nam z tym nic stać. Przy samej ostrożnie, żeby nie naciąć innych części, innych oczek, odcinamy. I zostaje nam tutaj jeszcze jeden, jedna niteczka z tego naszego magicznego oczka. Ona jest e, również, trzeba ją schować. E, warto zostawić jej troszeczkę dłuższy kawałek, myślę, że gdzieś no, z dwa centymetry. I ja ją wprowadzam tutaj. Po prostu przebijam się przez te, pod kamerą będzie trudno to zrobić, ale przebijam się przez te, mm, przez te pętelki, które tutaj są, chociażby przez tą jedną, którą się właśnie przebiłam, i przeciągam w ten sposób ten nasz sznureczek. I tak szukam sobie kolejnych i przeciągam. Można zrobić jedno kółeczko, można zrobić dwa, można troszeczkę pociągnąć szerzej, zależy jak Wam pasuje, ale ważne, żeby tą niteczkę schować, chociaż O, coś mi tutaj ciężko się odcina, muszę go naostrzyć. Chociaż taki kawałek, żeby był schowany, nawet można troszkę mniej schować. I tak to wygląda.